Wieczór, kochani. Zerwało mi transmisję, nie wiem, co się stało. Zmieniłam telefon, przerzuciłam się na inny telefon. Jest też w związku z tym trochę inne światło, gorsze. Tamten rzeczywiście był lepszym ekranem. Najmocniej panią doktor przepraszam. Łączę się ponownie. Dzisiaj rozmawiamy o astmie. Agata się kręci, poświęcona astmie. Nie wiem, co się stało. Pierwszy raz coś takiego mi się zdarzyło. Wysadziło mi w kosmos całą transmisję. Nie wiem, będę szukać, ale obawiam się, że może być ciężko z odzyskaniem całej reszty. Przy zmienionym telefonie rozpoczynam jeszcze raz rozmowę. Rozmawiamy dzisiaj o astmie, o tym, jakie są powody zachorowania na astmę, jak się astmę leczy. I przechodzę do rozmowy z panią doktor, żebyście dobrze zrozumieli i poczuli, że naprawdę bardzo zmieniło się leczenie astmy w Polsce. Jest o wiele lepszy poziom leczenia. Są nowe rozwiązania, ale najważniejsza jest dobra diagnoza. Lekarz POZ-u, tej podstawowej opieki zdrowotnej, nie zawsze może zdiagnozować tę astmę. Do tego potrzebny jest specjalista, tak jak pani doktor. W tej części live'a powiem tym, którzy nas dopiero teraz oglądają. Moim gościem jest pani doktor Izabela Kupryś-Lipińska, specjalistka chorób wewnętrznych i alergologii z ogromnym doświadczeniem, związana z towarzystwem, z Polskim Towarzystwem Alergologicznym i pracująca w Szpitalu Klinicznym imienia Norberta Barlickiego w Łodzi. Wracamy do rozmowy. Pani doktor, najmocniej przepraszam. Nie wiem, co się stało i jak to się stało, ale się stało. Czasem tak bywa. A więc powiedzmy, jak wygląda ścieżka leczenia pacjenta z astmą w Polsce? Bo mniej więcej na tym poziomie skończyłyśmy.
Oczywiście to wszystko zależy, jaka to jest astma. Astmę łagodną może rozpoznać i leczyć lekarz rodzinny. Jeśli to jest astma alergiczna, jeśli to jest człowiek młody i jesteśmy w stanie zdefiniować alergen, który uczula tego pacjenta, to możemy go odczulić i tym samym wprowadzić w remisję zarówno alergię, jak i astmę oskrzelową. Warto to robić. W Polsce zbyt rzadko jak gdyby po to narzędzie się, po ten narzędzie się sięga. Immunoterapia uspokaja nasz układ immunologiczny, uczy na nowo tolerowania tego, co nie szkodzi naszemu organizmowi. Jeśli to jest pacjent z umiarkowaną astmą oskrzelową, albo jest to dziecko, albo jest to kobieta ciężarna, to nadzór nad leczeniem takiego pacjenta powinien być w rękach specjalisty i tutaj lekarz rodzinny powinien takiego pacjenta skierować do lekarza specjalisty. Tych ciężkich pacjentów, których często dochodzi do nawrotu zaostrzeń, którzy trafiają do szpitali, warto wysłać do ośrodków stosujących terapię biologiczną. Adresy takich ośrodków można znaleźć na stronie Narodowego Funduszu Zdrowia. Te ośrodki prowadzą programy terapii.
i słyszą ośrodek terapii biologicznej. Mam astmę, idę do ośrodka terapii biologicznej. Czy najpierw mam astmę, pulmonolog, ośrodek terapii biologicznej? Jaka jest droga?
Różnie to bywa. Różnie to bywa, bo prawo do skierowania do takiego środka ma również lekarz podstawowej opieki zdrowotnej. On może skierować takiego pacjenta z rozpoznaniem astma oskrzelowa, ciężka, do kwalifikacji albo do optymalizacji leczenia. Może takiego pacjenta również skierować lekarz specjalista, który wyczerpał możliwości dostępne jak gdyby dla niego, czyli no, te leki, które stosowane są w postaci aerozolów, plus inne leki o działaniu przeciwalergicznym, czy nawet te sterydy systemowe, które, jak powiedzieliśmy sobie, czasami jesteśmy zmuszeni do zastosowania, by uratować pacjenta. Ale jeśli do takich zaostrzeń dochodzi często, jeśli pacjent wymaga przewlekłego stosowania sterydów, to ten lekarz specjalista również powinien skierować takiego pacjenta do ośrodka zajmującego się leczeniem biologicznym, bo tam jest szansa dla tego pacjenta powrotu do normalnego życia i uniknięcia tych niepożądanych skutków sterydoterapii.
Pani doktor, bo to jest tak, że w przypadku choroby Leśniowskiego-Crohna ja musiałam przejść pewien schemat leczenia, żeby dostać leczenie biologiczne. Czy w przypadku astmy również jest taka ścieżka zdrowia, nazwijmy ją, czy wystarczy udowodnione, nie wiem, powtarzające się w wynikach morfologii wysokie eozynofile i to jest kwalifikacja na leczenie biologiczne i może to zrobić lekarz podstawowej opieki zdrowotnej, co pozwoli ominąć kolejki do pulmonologa.
Też jest pewnego rodzaju ścieżka, chociaż nie tak skomplikowana jak w przypadku choroby Leśniowskiego-Crohna. Tutaj warunkiem jest stosowanie wysokich dawek wziewnych sterydów, udowodnienie, że ten pacjent jak gdyby nie odpowiada na to leczenie skojarzone z innymi lekami podawanymi w aerozoloterapii. I to jest pierwsze. Drugie, to niepowodzenie musi być związane z zaostrzeniami astmy, gdzie trzeba zastosować steroidy systemowe, tak? Czyli też musimy co najmniej dwa w ostatnim roku takie udokumentowane jednak zaostrzenia mieć.
Dokładnie.
Także oczywiście
Czyli nie można omijać. Chodzi mi o to, żeby po prostu pacjentowi, u którego wiadomo, że mamy do czynienia z taką lub inną astmą, po prostu kontaktu ze sterydem, który jest
pewne... Tak, no te sterydy systemowe, one są wymagane, ich zastosowanie jest wymagane u osób dorosłych. U dzieci to troszkę inaczej wygląda i tam jak gdyby płatnik jak gdyby nie warunkuje przyznania refundacji temu, że musi być zastosowany. U dzieci między 6 a 12 rokiem życia wystarczy zaostrzenie leczone wysokimi dawkami wziewnych steroidów w postaci nebulizacji, tak? Czyli tutaj rzeczywiście, ponieważ te sterydy są wyjątkowo szkodliwe dla dzieci, bo wpływają na ich rozwój fizyczny, bardziej zaburzają tę równowagę hormonalną, to tutaj płatnik jednak dał możliwość uniknięcia tej sytuacji, gdzie musimy rzeczywiście zastosować sterydy systemowe u dzieci. Natomiast u dorosłych taki wywiad musimy jak...
są tak trudno dostępne. Dlaczego leki biologiczne na astmę są tak trudno dostępne i są drogie?
Bo to są leki nowe, innowacyjne, tak, które dopiero niedawno pojawiły się na rynku. One są efektem pracy genetyków z zastosowaniem metod inżynierii genetycznej. Coś, co jest nowe. Niewątpliwie wytworzenie tego produktu jest drogie, bo poprzedzone jest licznymi wieloletnimi badaniami nad produktem. No i zawsze tak jest, że to, co jest nowe, jest droższe. One z czasem stanieją w miarę jak gdyby sukcesywnego wzrostu produkcji i sprzedaży, tak, a również wynalezienia nowych, tańszych metod ich produkcji. Ale na razie niestety są drogie, w związku z tym dedykowane są tym pacjentom najcięższym. To nie znaczy, że one nie działają w łagodniejszych postaciach astmy, bo udowodniono, że zastosowanie tych terapii biologicznych przeciwalergicznych dzieci powoduje nie tylko złagodzenie przebiegu samej astmy oskrzelowej, ale wprowadza tą astmę w pełną kliniczną remisję, czyli u tych dzieci nie ma objawów, nie wymagają one stosowania leków. To nie znaczy, że ta remisja będzie do końca życia, ale remisja astmy u dzieci pozwala na prawidłowy rozwój płuc u tych dzieci. Wchodzą jak gdyby w życie dorosłe z pełnym...
W ogóle ich chorych to jest coś cudownego. Ja dostałam drugie życie. Normalnie śpisz całą noc, oddychasz jak człowiek. To jest zupełnie inne życie.
Tak, to muszę powiedzieć, że wielu naszych pacjentów to podkreśla, że dostali nowe życie, bo mogą w końcu zrobić coś, co do tej pory nie mogli, co ich ograniczało, coś takiego wydawałoby się z pozoru rzeczy zwykłego, pójść na zakupy, pójść w odwiedziny do rodziny, czy też wrócić do swojej pracy zawodowej, czy pełnić rolę, gotować obiad, czy nawet przespać noc.
Ale też przespać noc i obudzić się w miarę wypoczętym.
Tak jest, tak jest. To jest, że tak powiem, dla wielu pacjentów nowa szansa na życie.
To było dla mnie... Tak, tak. Pani doktor, proszę powiedzieć, czy dostrzega Pani jakieś wąskie gardła w polskim systemie opieki nad pacjentem? Na co by Pani zwróciła uwagę, tak żeby uczulić pacjentów?
No po pierwsze, no takim wąskim gardłem jest na pewno zbyt późne rozpoznanie samej choroby i o tym już rozmawialiśmy, że im wcześniej rozpoznamy chorobę, tym łatwiej ją opanować. Można jak gdyby zapobiec rozwojowi ciężkiej postaci tej choroby. Drugim takim problemem to jest brak czasu na edukację pacjentów, bo można powiedzieć, że nie leczą tylko same leki, które lekarz wypisuje. Pacjent musi mieć świadomość swojej choroby, musi wiedzieć, jak te leki brać, musi wiedzieć, czego unikać, a na to w takim normalnej pracy ambulatoryjnej po prostu nie ma czasu, bo tych pacjentów jest bardzo wielu, a czas jest krótki, tak? A tutaj trzeba jak gdyby uświadomić tych pacjentów. Często też odsyłamy do tych pacjentów do pewnych portali, które wiemy, że mają sprawdzone informacje, na przykład, które były tworzone pod auspicjami Polskiego Towarzystwa Alergologicznego, żeby tą wiedzę jak gdyby uzupełnili. Następnym takim no, trudnym, że tak powiem, miejscem to jest właśnie dostępność do tych innowacyjnych terapii. Mamy ponad 50 ośrodków leczących terapię biologiczną, ale wciąż ta podróż dla wielu pacjentów jest trudna, tak?
50
Trzeba sobie powiedzieć, że jest trudna. Szczęśliwie możemy część po przeszkoleniu pacjentów, część tych leków wydawać tym pacjentom, żeby samodzielnie przyjmowali, a do nas przychodzili tylko na kontrolę. Ta zmiana jest jak gdyby pojawiła się wraz z pandemią, ale jak gdyby jest skierowana dla pacjentów, dla ułatwienia jak gdyby im życia. Niewątpliwym problemem też jest to, że te programy terapeutyczne dedykowane są najcięższym pacjentom z najcięższych, tak? Tam, gdzie ta choroba jest niezwykle zaawansowana. Gdyby te leki wdrożyć wcześniej, tak, to ta efekt większa, no bo wiemy, że jak już powstaje blizna, czy to w sercu, czy nawet na skórze, tak, to już jak gdyby ten narząd nie będzie w pełni tak sprawny, nie wrócimy do pełnej sprawności, jak było na początku, więc lepiej zapobiegać, niż potem leczyć skutki. Nie mamy też możliwości podawania terapii biologicznej, antyalergicznej kobietom ciężarnym. Niby te same prawa, a jednak tutaj nie ma metod finansowania tego leczenia u kobiet ciężarnych, co jest dosyć zaskakujące, dlatego że
Czy to jest po prostu czysta dyskryminacja? Czy to jest...
to jest, ja niestety, ponieważ prowadzę takie pacjentki, uważam, że jest to, że tak powiem, pewnego rodzaju dyskryminacja, bo jeśli nie udowodniono, że leczenie szkodzi, tak? I jeśli ma wysoki profil bezpieczeństwa, tak jak jest w przypadku terapii przeciwalergicznej, biologicznej, to decyzja o stosowaniu powinna być pozostawiona lekarzowi prowadzącemu i kobiecie ciężarnej. Tak? A pozbawianie możliwości terapii to jest skazywanie i tej kobiety, i tej jego nienarodzonego dziecka na ciężkie napady duszności, na niedotlenienie. Tak? To niestety tak to w Polsce wygląda.
To raczej nie wygląda to dobrze, jeżeli jest tak, jak pani doktor mówi, bo to jest po prostu wbrew wszelkiej logice
Tak, tak.
dla zdrowia.
No, my walczyliśmy z moimi pacjentkami, ale jak gdyby skargi i prośby, pacjentka zdążyła urodzić, zanim przyszła odpowiedź z ministerstwa. Na razie stoimy w martwym punkcie, szukając innych możliwości finansowania jak gdyby tego typu terapii.
Mhm. W ubiegłym roku powołano do życia koalicję na rzecz leczenia astmy. Jakie są ogólne założenia tej koalicji?
Ogólne założenia koalicji są takie, żeby właśnie te wąskie gardła próbować zmienić. To znaczy, to jest szerzenie edukacji zarówno wśród lekarzy, lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej, również specjalistów, szerzenie edukacji wśród pacjentów, udostępnianie jak gdyby tych nowoczesnych standardów leczenia astmy, stworzenie możliwości terapii, czyli również na kontakty z osobami, które decydują o polityce zdrowia publicznego, po to, by pewne takie systemowe jak gdyby rozwiązania wprowadzać, które ułatwiałyby terapię astmy oskrzelowej. Na przykład monitorowanie leków ratunkowych, które są takim wyznacznikiem zbliżającego się ciężkiego zaostrzenia, ale pamiętajmy również, że astma oskrzelowa, chociaż obecnie dobrze się leczy, bo mamy dobre leki, to jest też chorobą, która może doprowadzić do zgonu i to nie tylko u starszej osoby, ale również u młodego człowieka. I takim wyznacznikiem ryzyka ciężkiego zaostrzenia również zgonu, jest zapotrzebowanie na leki ratunkowe. Gdybyśmy mieli wgląd do tego, czy ten pacjent nie nadużywa tych leków, lepiej byśmy mogli rozpoznać tę sytuację i tego pacjenta, który wymaga pomocy i to szybkiej pomocy. I nad tym między innymi pracuje koalicja.
A nad czym w tej chwili pracuje Polskie Towarzystwo Alergologiczne? Jakie aktywności realizuje?
Polskie Towarzystwo Alergologiczne jest właśnie jednym z inicjatorów zawiązania tej koalicji. No, Polskie Towarzystwo Alergologiczne szerzy jak gdyby wiedzę na temat alergii, szerzy wiedzę na temat astmy oskrzelowej. Jedną z takich inicjatyw jest szerzenie wiedzy również wśród nauczycieli szkół podstawowych, bo wiemy, że jest to choroba, która dotyka dzieci, tak? Dzieci spędzają mnóstwo czasu w szkole. One spędzają razem ze swoją chorobą. Świadomość nauczycieli, jak postąpić w momencie, kiedy jest atak astmy, atak duszności, ale również atak ciężkiej alergii, jak reakcja anafilaktyczna, jest niezbędny, by to dziecko było w tej szkole po prostu bezpieczne.
Chorobą To jest bardzo ważne, ale wydaje mi się, że jeszcze ważniejsze jest to, żeby dobrze szkolić lekarzy.
Oj tak, tutaj też jak gdyby
Bo bardzo schematycznie jest tak, ja wiem o tym, że jest, wyobrażam sobie, że jak w każdej chorobie są te schematy leczenia, ale astma jest troszeczkę, moim zdaniem, wymykającą się z tych schematów chorobą, ponieważ astma jest chorobą, nazwałabym, indywidualistów. To znaczy każda wersja astmy jest trochę inna.
to prawda, szczególnie jeśli spojrzymy na pacjentów z ciężką astmą oskrzelową, nie ma dwóch takich samych pacjentów. Każdy ma inne uwarunkowania, inne choroby współistniejące, inną historię, inny bagaż doświadczeń własnych, które też rzutują na efektywność leczenia, inną przeszłość medyczną. I czasami, że tak powiem, rozpoznanie tych problemów jest kluczowym elementem po to, żeby uzyskać pełną kontrolę astmy. Jak w przypadku tych eozynofilów. Znalezienie ich w badaniu morfologicznym krwi, tak, może spowodować, że wiemy, co u danego pacjenta możemy zastosować. Ale żebyśmy wiedzieli, to musimy najpierw to badanie morfologii krwi zastosować i to z rozdziałem białokrwinkowym, żeby zobaczyć te eozynofile w wyniku, tak? Bo nie każda morfologia po prostu je ujawnia. Takie szczegółowa analiza.
To znaczy ja myślę, pani doktor, że po prostu sam musi o to dopytać. Jak zawsze.
Tak, tak.
Pacjent sam po prostu lekarza. Albo poprosić, tu proszę o takie badania.
No, gdyby pacjent miał świadomość, to na pewno by poprosił, tak? Ale to właśnie również, tak jak pani redaktor zauważyła, edukacja lekarzy, że to lekarz musi wiedzieć, że takie badanie warto wykonać, tak? Bo ono może być podstawą do dania pacjentowi nowej możliwości terapii. To jest niezwykle istotne.
Niezwykle istotne, oczywiście, że tak. To jest tak, jak ja zawsze tu wspominam, eozynofile to było w ogóle odkrycie, chociaż zawsze, nie zawsze, ale często miałam w morfologii pobieraną krew i badaną pod kątem właśnie obecności eozynofilii, bo miałam podejrzenia właśnie o jakąś taką alergię, która mnie męczyła i że z tego powodu jest astma. Masz podwyższone eozynofile, to znaczy, że masz alergię. Ja tak słyszałam całe życie. Więc
No to jest dobrze, że ktoś zauważył je, bo czasami są wykonywane badania i nikt w te badania tak naprawdę nie patrzy, ich nie widzi. Natomiast no, w tej chwili rzeczywiście jest ta możliwość, że jeśli tych eozynofilów jest za dużo, a pacjent ma ciężką astmę, to możemy mu dedykować spersonalizowane leczenie, jakim jest terapia biologiczna, która rzeczywiście blokuje ścieżki, bardzo wąskie ścieżki reakcji zapalnej, ale jeśli my wcelujemy w tą istotną, główną ścieżkę, to dostajemy właśnie takie rezultaty, że po kilku dniach pacjent mówi, że w końcu może złapać oddech i rozpoczyna nowe życie.
tak. Oczywiście towarzyszą temu leki wziewne, przynajmniej ja muszę stosować.
Muszę, tak.
Na wciąż rano i wieczorem sama sobie to dozuję, oglądam, przyglądam się, patrzę gdzie więcej, gdzie mniej. Widzę, że pod koniec już ten lek biologiczny troszkę nie dociąga, jak to się mówi, na tydzień przed podaniem następnej dawki. Już by się chciało zrobić sobie zastrzyk z następną dawką, ale no pilnujemy oczywiście tych 6 czy 8 tygodni, które są bardzo precyzyjnie zawsze w szpitalu rozpisane, ale to jest nowe otwarcie, to jest zupełnie nowe podejście do leczenia i to jest ogromna nadzieja dla chorych, pani doktor. Także wydaje się, że można powiedzieć, że w jakimś sensie astma została przez naukę rozpoznana, opanowana, także przestanie być chorobą, która może być chorobą śmiertelną, wykluczającą od możliwość.
No mamy nadzieję, tak, ale tutaj jest potrzebna właśnie praca edukacyjna, tak, żeby ten nasz pacjent, mając do dyspozycji te aerozole, tak, o które pani redaktor mówiła, sięgał po ten właściwy, czyli nie tylko objawowy, czyli rozkurczający oskrzela, ale taki dostał lek, który również leczy i po ten lek sięgał, czyli lek o działaniu przeciwzapalnym, który leczy astmę oskrzelową, a nie tylko doraźnie uwalnia od objawów, bo ten, który tylko doraźnie uwalnia od objawów, jeśli stosowany jest sam, bez innego leczenia, to niestety w pewnym momencie przestaje działać i ten nasz pacjent się po prostu udusi, dojdzie do zatrzymania oddechu lub wprowadzi takie zaburzenia rytmu serca, że zginie w przebiegu zaburzeń serca. I młodzi, niestety, którzy nadużywają leków ratunkowych.
Wydaje, że
Więc musimy tego naszego wyposażyć jak gdyby i w wiedzę, i w lek, który nie tylko będzie doraźnie znosił objawy, ale będzie również leczył. I takie możliwości w tej chwili mamy, gdzie są leki łączone, czyli dwa w jednym, tak? I działanie rozkurczające, ale również działanie przeciwzapalne. Jeśli damy taki lek i ten pacjent będzie go używał, to przy każdym jak gdyby potrzebie uwolnienia od duszności jednocześnie będzie tą astmę leczył. I takie są w tej chwili tendencje, czyli podążanie za potrzebami i zachowaniem pacjentów po to, by najlepiej tą terapię dopasować do tego schematu, jaki ten pacjent jest w stanie zaakceptować. To jest też nowe podejście do leczenia astmy oskrzelowej.
są jakieś sezony w ciągu roku, kiedy astmatycy mają gorzej, pani doktor? Czy teraz ten czas, kiedy jest cieplej, jest dla nas lepszy czy gorszy?
Są dwa takie przełomowe momenty w roku. Jedno to jest szczególnie dla dzieci, dla dorosłych również, ale to u dzieci szczególnie widać, jak dzieci wracają po wakacjach do szkoły. Tak? Wracają do szkoły i wtedy pojawia się mnóstwo infekcji i zaostrzeń astmy oskrzelowej. Potem włączane są kaloryfery, tak? Więcej zamykamy się w domach, mniej wietrzymy, bo się robi zimno na zewnątrz, więcej przebywamy w środku i wtedy dominują reakcje alergiczne na roztocze kurzu domowego. I drugi taki sezon to jest właśnie wiosna i wczesne lato, kiedy w powietrzu atmosferycznym pojawia się mnóstwo pyłków i wtedy ci alergicy, którzy uczuleni są na pyłki, płaczą, tak? Płaczą, bo mają objawy alergii, płaczą, bo się po prostu źle czują, tak? Ich jakość życia nagle spada.
Dlatego chyba najważniejsza jest w całym procesie leczenia astmy taka świadomość pacjenta, prawda? Co mnie może spotkać, dokąd mogę się udać na wakacje, gdzie mogę pójść, nie wiem, na spacer. Ja na przykład zrezygnowałam z chodzenia po łąkach, po polach, kiedyś to uwielbiałam, teraz tam, gdzie rosła koniczyna, uwielbiałam chodzić w takie pola. Nie mogę teraz tam chodzić, bo po prostu to jest cena, którą za to płacę, jest nieopłacalna.
To jest niezwykle ważne to, co pani redaktor powiedziała, bo astmy nie leczy lekarz. Astmę leczy sam chory z pomocą lekarza. Do lekarza zgłasza się raz na jakiś czas, natomiast ze swoją chorobą i z lekami, które mają mu pomóc, zostaje w domu. I od niego zależy, czy te leki będzie brał, czy nie będzie brał. Jeśli będzie miał świadomość, że te leki mu pomagają i w jaki sposób mu pomagają i jak zmodyfikować to leczenie, a w to narzędzie musi wyposażyć go lekarz, to ta terapia astmy będzie efektywna. To też to, co pani redaktor podkreślała, unikanie pewnych zagrożeń, które jak gdyby istnieją. To jest niepalenie papierosów, to jest nieprzebywanie w miejscach, gdzie ten dym papierosowy jest.
Znaczy ja przebywać w takim otoczeniu.
Tak jest, niewychodzenie na spacer wtedy, kiedy jest wysoka temperatura, intensywnie pylą, że tak powiem, a my wychodzimy w południe, kiedy jeszcze wieje wiatr. Czyli takie zachowania muszą być znane pacjentowi, żeby potrafił ich unikać, ale w to musi wyposażyć go lekarz poprzez edukację, tak? To jest niezmiernie istotne.
No, dobre jest to, że teraz jest bardzo dużo forów pacjenckich, bardzo dużo miejsc, w których można się wymienić doświadczeniami i przyznam szczerze, że to na pewno jest ogromna pomoc, bo to też wzmaga świadomość własnej choroby. Natomiast największą nadzieję oczywiście pokładamy w rozwoju nauki i w tym, że może zostanie wymyślony jakiś lek, który sprawi, że raz na pół roku będzie można mieć podane jakieś lekarstwo albo jakiś zastrzyk, który...
A już są takie badania, więc to już jest blisko. Są badania prowadzone w tej chwili z lekami, które podaje się raz na pół roku, więc nadzieja jest.
Pani doktor, naprawdę?
Naprawdę taki kierunek już, że tak powiem, jest eksplorowany i zbliżamy się ku tym szczęśliwym rozwiązaniom.
Moje życie dyktowane jest terminami w kalendarzu zapisanymi na rok naprzód. Kiedy jadę do Łodzi, do szpitala, do Was, albo jadę do ośrodka terapii biologicznej w Warszawie. I to są daty, które po prostu nie podlegają w ogóle dyskusji, no bo one są związane z tym, żeby się odmeldować i pobrać nową porcję leków. Ale fajnie by było, gdyby były leki, które dla chorego to musi być niesamowita ulga. No pół roku i masz z głowy, Boże. Co jest coś niesamowitego, jak ta nauka idzie do przodu. W każdym razie cieszę się ogromnie, pani doktor, że mogłyśmy się spotkać dzisiaj, porozmawiać trochę. Bardzo dużo ciekawych rzeczy pani powiedziała. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę. Ja tylko namawiam wszystkich Państwa, którzy słuchają, którzy mają w rodzinie chorych na astmę lub sami chorują na astmę, by sięgając, że tak powiem, do internetu po informacje dotyczące astmy, sięgali na sprawdzone portale. I takim portalem jest portal dla pacjentów Polskiego Towarzystwa Alergologicznego, gdzie tam znajdą Państwo linki do informacji o astmie oskrzelowej, ale również Polskiej Federacji Stowarzyszeń Chorych na Astmę, Alergię i POChP, gdzie też można uzyskać wiarygodne informacje o tych chorobach.
Bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję. Wszystkiego dobrego. Kłaniam się nisko całemu panu profesorowi, szefowi, którego spotkałam na korytarzu, jak byłam ostatnio i obiecałam właśnie, że będziemy tutaj walczyć o leki biologiczne także dla ciężarnych.
Dziękuję.
No i po prostu bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia.
Ja również bardzo dziękuję, bardzo mi było miło z Państwem i z Panią redaktor.
Dziękuję z całego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.